Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, sympatyków. Dzisiaj kolejny odcinek techniczny nawiązujący trochę do odcinka o koszcie przeglądu nowego samochodu, pierwszego przeglądu yy, Dacia Logan, yy, mianowicie odnośnie wymiany oleju po dotarciu, czy wymianie oleju wcześniej niż przewiduje to książka obsługi. I czy wymieniać olej, nie wiem, po tysiącu czy po trzech tysiącach kilometrów <clears throat> po tak zwanym dotarciu silnika w nowym samochodzie. Może zacznijmy tutaj od początku, co mówi nam instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi w większości samochodów, jak nie we wszystkich, zazwyczaj, nawet w niektórych autach w instrukcji jest to pominięte. Jest taki rozdział docieranie silnika, aczkolwiek jest to bardzo krótka wzmianka, najczęściej jest to opisane u mnie, akurat w książce pisze, że do przebiegu tysiąc kilometrów nie przekraczać prędkości obrotowej trzech do trzech i pół tysiąca obrotów w silniku benzynowym lub pre-, i prędkości sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Jak najbardziej do tego warto się stosować. Często też można było usłyszeć jeszcze z dawnych lat, powiedzmy, takie porady, że w nowym samochodzie warto nawet zostawić silnik na biegu jałowym przez kilka godzin, kilka, kilkanaście, kilka, kilkanaście godzin, żeby ten silnik chodził sobie bez obciążenia, powiedzmy, i powoli się docierał. Nie wiem, może my w następnym samochodzie wypróbuję tą metodę też. Ja oczywiście stosowałem się do tej metody nieprzekraczania tam prędkości obrotowej przez te pierwsze tysiąc kilometrów. Jazda bez obciążenia, bez przyczepy, jeżeli ktoś ma hak, czy ma zamiar ciągnąć z małym obciążeniem, czyli najczęściej jedna osoba. Ja, ja tam przejechałem, wybrałem się w jakąś tam trasę i jechałem sobie powoli tam z prędkością około dziewięćdziesiąt do stu kilometrów na godzinę. Przejechałem te pierwsze, pierwsze, pierwszy ten tysiąc czy tysiąc pięćset kilometrów. Później oczywiście już można jeździć normalnie, zwiększając prędkość obrotową silnika. Wiadomo, w dieslu jest to wydłużone. Aha, jeszcze tutaj taka ciekawostka, bo jeszcze dodatkowo jest napisane, że silnik osiągnie tam pełnię możliwości po przebiegu trzech tysięcy kilometrów i to się też mniej więcej zgadza, gdyż też się zwiększa dynamika w silniku benzynowym. Co do diesla, to jest to wydłużone. Z trzech tysięcy robi się sześć tysięcy kilometrów, <clears throat> że silnik osiągnie tam pełnię swoich możliwości. Tutaj po, po, sześć, po sześciu tysiącach kilometrów.
No i prędkość obrotowa też tam jest zmniejszona, bo tam jest dwa, dwa i pół tysiąca obrotów, z tego co pamiętam, przez pierwsze tysiąc pięćset kilometrów nie przekraczać oraz, e, prędkości też sto trzydzieści kilometrów na godzinę. <clears throat> Także tak to wygląda. E, co, co jeszcze o samym oleju? No ja miałem kilka samochodów już nowych. E, w żadnym oleju nie wymieniałem wcześniej. W jednym aucie wymieniłem, tak jak przebieg, tam przeglądy były po dwudziestu tysiącach, pierwsza wymiana oleju była. Tutaj w tym aucie jest po trzydziestu tysiącach lub po dwóch latach. Ja takiego, ja w większości aut i tak takiego przebiegu rocznego nie robię. E, przebiegu raz, znaczy się zawsze olej jest wymieniany tam w okolicach dziesięciu czy piętnastu czy dwudziestu tysięcy kilometrów. E, tutaj jest ten przebieg do trzydziestu tysięcy zwiększony lub dwóch lat. Ja bym proponował pierwszą wymianę oleju zrobić tam po dziesięciu do piętnastu tysiącach, skrócić o połowę, a później już to już zależy od widzimisię danej osoby. <clears throat> Tutaj z doświadczeń aut, które oglądałem czy sprawdzałem, większość samochodów, było ich kilkaset powiedzmy, e, auta, które <clears throat> w większości są sprowadzane, czy nawet w Polsce oferowane do sprzedaży, są to auta poleasingowe i dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych aut, mm, mają prze-, przeglądy właśnie co trzydzieści tysięcy kilometrów od początku, od wyjechania z salonu i wymiana oleju jest też wtedy. I do przebiegu sto pięćdziesiąt czy tam dwieście tysięcy kilometrów nic tam z tymi silnikami się nie dzieje specjalnego. Także jeżeli ktoś nie ma zamiaru dłużej trzymać samochodu jak dwieście tysięcy, czy tam sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, bo tak mniej więcej takie przebiegi mają te auta, e, dwu-, trzyletnie, to bardziej bym powiedział, że tutaj już osprzęt zaczyna wysiadać, czyli wtryskiwacze w silniku diesla, czy tam turbosprężarka, czy w silniku benzynowym sprzęgło, niż ucierpiał tam silnik, powiedzmy, e, przy takich wymianach oleju. Oczywiście te oleje są przystosowane do takich wymian, sam silnik też jest przystosowany, konstrukcja filtra. Filtr ma za zadanie oleju wyłapać zanieczyszczenia. No i same silniki to też nie jest tak, jak ktoś pisał, napisał tam w komentarzu, czy piszą ludzie w internecie, że na forach, że, że silnik tam po, po dotarciu ma jakieś tam opiłki, czy wióry mu pływają, nawet jeżeli jest jakiś pył, powiedzmy, z docierania metaliczny, to jest to też wyłapywane w oleju, czy w, w sam filtr oleju też to ma za zadanie wyłapać. Nie spotkałem się jeszcze z wiórami w, ole-, w nowych silnikach, to takie coś mogło się raczej zdarzyć gdzieś. E, nawet jeżeli jest to w nowym silniku, to najprawdopodobniej ktoś piłował ten silnik od początku. Zazwyczaj tak jest, że Ludzie wsiadają po prostu w salonie do auta i jeżdżą normalnie, nikt tam nie czyta instrukcji obsługi, co, jakiej tam prędkości nie przekraczać, czy jak tam jeździć. Także jeżeli ktoś ma ciężką nogę, to raczej bym polecał właśnie zostawić silnik na biegu jałowym przez kilka godzin, kilkanaście godzin, żeby on sobie pochodził bez obciążenia po zakupie, żeby się dotarł, powiedzmy, wstępnie na postoju. Jak ktoś ma ciężką nogę, niż docierać takie auto od razu nowe i gdzieś tam przekraczać te prędkości obrotowe, które podałem tam powyżej trzech tysięcy obrotów na minutę. I z tego się wiąże, z tego też wynikają właśnie te wióry, czy tam jakieś większe jakieś opiłki znajdowane w oleju. Zazwyczaj jest tak, że, auto, że ludzie po prostu nie czytają instrukcji obsługi, wsiadają i jadą tak jak normalnym samochodem. Wszystko niestety trzeba też wstępnie, powiedzmy, zacząć eksploatację samochodu nowego czy silnika od, od spokojnej jazdy przez te pierwsze tysiąc do tysiąca pięciuset kilometrów. Oczywiście te silniki są dotarte w fabryce wstępnie, jak i, jak i na, na tych, powiedzmy, na hamowniach. Także to nie są silniki takie, jak to kiedyś było składane gdzieś tam z tolerancjami kilku milimetrów nawet, gdzie one musiały być, musiał być olej wymieniany, czy tam był wstępnie, trzeba było taki silnik też docierać, wymieniać kilka razy nawet olej. Także no ja w swoich autach nie wymieniam wcześniej oleju. Zresztą u mnie ten przebieg po roku, <laughs> czy tam jest cztery tysiące kilometrów zazwyczaj. E, także bardzo mały, także ja ten olej wymienię, naj, najpewniej ten przebieg nie osiągnie nawet dziesięć tysięcy kilometrów po dwóch latach, tak jak tam jest w książce instrukcji, choć niewykluczone, że na, nawet y, może też tak być, zdarzyło się, bo w jednym samochodzie nawet nie, nie robiłem pierwszego przeglądu, bo sprzedałem wcześniej ten samochód po prostu. Także tutaj też może być taka sytuacja, że zrobię tam jeden czy dwa przeglądy, czy trzy i samochodu już nie będę posiadał, także wszystko oczywiście zgodnie z gwarancją, tak jak w instrukcji, czy oczywiście te przeglądy trzeba robić tutaj, żeby zachować gwarancję. No i tutaj taka ciekawostka, bo odnośnie też tego samego tego wymieniania oleju, ja na forach często się spotykam z tym, że ktoś tam samodzielnie wymienia w autach na gwarancji olej czy filtr oleju i, i tutaj może, może mieć już, jeżeli jest auto na gwarancji, to już może mieć jakiś problem, jeżeli A S O się połapie, że był wymieniany olej, nie wiadomo na jaki, tak samo filtr oleju, jeżeli nie będzie miał fabrycznych tam jakichś znaków, oznakowań, czy daty nawet, <clears throat> i w systemie tego nie będzie, to też może być przyczyna do odmowy yy, tak naprawdę napraw jakichś tam gwarancyjnych silnika. Ja staram się w ogóle w autach na gwarancji w ogóle nie grzebać yy, i polecam to każdemu, żeby nie, samemu nic tam nie robić w tych samochodach, bo a jak już czytam, że ktoś podłącza komputer, yy, osoby, które nie mają pojęcia w ogóle o, o tym, podłączają jakieś tam, czy tam te interfejsy z Allegro, powiedzmy te najtańsze, czy nawet profesjonalne interfejsy podłączane na gwarancji. To wszystko jest w tych te sterowniki nowe mają możliwość zapisywania nawet kiedy ktoś tam kasował błędy. Także nie polecam grzebania w nowych autach na gwarancji, jeżeli ktoś tą gwarancję oczywiście chce mieć ją dalej, czy zachować. Także to by było na tyle odnośnie wymiany oleju. No ja z doświadczeń, z tego co widzę z aut sprawdzanych, yy, auta, które mają wymieniane co trzydzieści tysięcy kilometrów to do przebiegu yy, sprzeda-, sprzedanego powiedzmy tam w okolicach sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście tysięcy kilometrów. Nic z tymi silnikami się specjalnie nie dzieje, poza jakimiś tam wyciekami drobnymi, czy prędzej już siądzie osprzęt, ale to nie ma nic wspólnego oczywiście z wymianami oleju wcześniejszymi. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka.